O, panie! Ale faza.
Co znaczy?
Żałuję, że to nie przez dragi. Miałeś wizję? Ach, niestety, na nic innego w tym wymiarze nie mogę sobie pozwolić. Co widziałeś? Bardzo ciekawy hentai.
Ha?
Do rzeczy. Zapowiadają się niezłe kłopoty.
Co masz na myśli?
To, że możemy mieć -1 do znajomości? Cholera.
Więc? Co zamierzasz?
To chyba logiczne.
Nie powiedziałabym.
Lepiej rób co mówię. Powiesz Breakerowi, że musisz już iść, tymczasem ja zaprowadzę cię na górę.
Rozumiem, czyli jeżeli się nie posłucham, to dostanę kulką w łeb.
Dobrze się rozumiemy.
Nice.
Mirai zawsze tak długo śpi? Słucham? Co? Nie. Faktycznie, minęły już jakieś 4 godziny. Może powinniśmy to sprawdzić, tak na wszelki wypadek. Pewnie. Hej, Mirai, żyjesz? Niemożliwe, żeby tak długo spała. Poczekaj, odsuń się. Halo, Mirai, otwieraj te drzwi! Mirai! Co jest? Gdzie ona się podziewa? Co napisała? Że słyszała naszą rozmowę. Rzesz. Wiedziałem, że nie powinniśmy przed nią tego ukrywać. Dobrze wiesz, że tak jest lepiej. Wiesz co? Nie, nie wiem. W tym momencie moja siostra powinna siedzieć razem z nami. Tymczasem uciekła, żeby ratować Breakera. Sama.
No dobra, może nie brzmi to za dobrze, ale... Żadnego ale. Teraz zrobimy to po mojemu. Co masz na myśli? Mam na myśli to, że skaczemy w przyszłość. Chwila, ale to nie umiesz w przyszłość. Ugoki. 9 osób. To bardzo sporo wspomnień. Łatwo coś przeoczyć. Wiedziałeś o mocach? Tylko mojej oraz o tym, że się pojawisz.
Zgodzę się, ale znalezienie tej osoby będzie jak szukanie igły w stogu siana. Na razie musimy czekać.
Rozumiem, ale dlaczego nic nie powiedziałeś? Nie mamy na to teraz czasu. Fakt. Słuchaj, Breaker. Zostań tu na dole. Może być niebezpiecznie. To wy zostańcie. Słucham? To część planu. Jakiego planu? Jesteście w idealnym momencie. Nic nie rozumiem. Mój ojciec... Och, mniejsza, ma broń i musimy być ostrożni. Gdzie jest Mirai? Robi za przynętę. Słucham? Ciszej. Wziął ją na strych. Zabrał ją na zakładnika. Ale on nie wie, że my wiemy. Dlatego mamy szansę. Mam tyle pytań, ale zostawmy to na później. Przydałoby się. Dalej nie zamierzasz gadać? Dobrze wiem, że masz z nimi kontakt.
Nie dość, że bijesz własną żonę, to do tego koleżankę własnego syna? To nic nie da. Nawet gdybym chciała, to bym nic nie powiedziała, bo najzwyczajniej w świecie nie wiem.
W takim razie albo dołączysz do mnie, albo znajdziesz sobie nowych przyjaciół. W zaświatach. Podziękuję. Obie opcje są całkiem słabe. Jesteś całkiem zadziorna w obliczu śmierci. Nie możemy tego zepsuć. Nie mamy więcej szans. Wiem, Mirai wspominała. Zgodzę się lub popełniła błąd, ale mimo wszystko Ugoki, to nie czas na to. Zresztą, gdyby jej zależało, odezwałaby się. Masz rację. Przepraszam.
Jeżeli mam tutaj tak skończysz, to może powiesz mi z jakiego powodu?
Nie jestem zobowiązany.
Milusio.
Ale już skoro musisz wiedzieć, szukam sprzymierzeńców.
Nie żebym próbowała wyciągać informacje, ale na co ci oni? Co planujesz?
Zamilcz! Naprawdę zaczynasz mnie denerwować! Odłóż broń! No proszę, jest i reszta bandy. To ty.
Jak mogłeś zrobić to własnym przyjaciołom? Cholera, czemu ty się ruszasz, jak zatrzymałem czas? No proszę, proszę. Czyż to Kesu we własnej osobie? Nawet nie podchodź. Nasz jedyny, najcudowniejszy zbawca przyszłości. A przynajmniej miał w zwyczaju tak mówić Shoko. Co prawda Tamotsu go popierał, ale chyba nie wyszło to na dobre. Możesz się zamknąć? Powinienem dorwać ciebie, ale to byłoby za trudne. Ej ludzie, bo ja nie wiem, ile jeszcze wytrzymam. No, no, zaczyna ci świtać. Ho? Ugoki. Myślałem, że po cofnięciu pętli wszyscy cofniecie się do poziomu 0. Jest 4 na 1. Co zamierzasz? Po pierwsze... Oddawaj to! Nigdy w życiu! Ugoki! A czy to już czas na plan B? Jaki jest plan B? Uciekamy? Mirai. Czyli wróciliśmy do punktu wyjścia. <laughs> Nie możecie się ze mną równać. Czyżby? Co ty tutaj robisz? Wiedziałem, że przyjdziesz.
Złamałeś obietnicę.
Hola, hola, nic nie zrobiłem. Jeszcze.
Miałeś nie ruszać Kesu.
Chwila. Ha?
Koniec pętli.
Chwila, to ty ją łamiesz.